A z nami Marek Mróz po osiemdziesiątych dziewiątych derbach Rzeszowa. Marek, Stal rewanżuje się Wam za rundę jesienną i jakie masz odczucia na gorąco po tym spotkaniu?
Na pewno jest duża złość, niedosyt, bo uważam, że gdybyśmy tak samo jak w drugiej połowie ogólnie weszli mecz, w pierwszej to uważam, że na pewno tych dwóch bramek byśmy nie stracili, bo troszkę byliśmy, uważam, nieobecni. Myślę, że to zaważyło na tym, że, że te bramki szybko straciliśmy, wiadomo, później musieliśmy gonić wynik. W drugiej połowie pokazaliśmy tak naprawdę, że, że potrafimy grać, potrafimy sobie stwarzać sytuację, potrafimy atakować i zdobywać bramki. Także myślę, że, że ta pierwsza połowa troszkę przespana, ale no cóż, no wiadomo, ta gorzka pigułka została przełknięta, ale nie możemy teraz spuszczać głów w dół, bo wiadomo, przed nami zostały jeszcze bardzo ważne mecze. Musimy się podnieść, podnieść głowy do góry i walczyć dalej.
Właśnie co było kluczowe takie w tej drugiej połowie, bo zaczęliście ją bardzo dobrze, twoja piękna bramka i w końcówce też dużo emocji, no ale ostatecznie nie udało się nawet tego jednego punktu wyszarpać.
Tak, tak naprawdę myślę, że w drugiej połowie w szatni się uspokajaliśmy. Bo myślę, że przed meczem troszkę też było ta mobilizacja, bo może, może nie chcę powiedzieć, że za duża, ale na drugą połowę na pewno wyszliśmy troszkę, troszkę z chłodniejszą głową i na pewno nic nie mieliśmy do stracenia. Myślę, że, że, <clears throat> że to yy, ta, ten po prostu największy spokój w drugiej połowie zaważył na tym, że, że potrafiliśmy tę akcję konstruować i wychodzić spod pressingu Stali i stwarzać sobie sytuację.
Teraz ponownie zbliżacie się trochę bardziej do tej strefy spadkowej i za tydzień gracie z Ruchem, czyli też no, dość wymagający rywal.
Zgodzę się, że jest wymagająca, ale myślę w tej lidze, że wiele, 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 wiele drużyn pokazało, że tak naprawdę faworyci też potrafią przegrywać i na pewno nie jedziemy tam po porażkę, tylko po trzy punkty, bo tego potrzebujemy.
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.